Niestety nie mam dobrych informacji, jeżeli chodzi o spodziewany poziom niewypłacalności w 2023 roku. 2022 rok żeśmy zakończyli absolutnym rekordem. Ilość niewypłacalności po raz kolejny wzrosła aż o 20%. Jest to powyżej naszych oczekiwań. I żeby zobrazować ten wzrost i jak to ma się do poprzednich okresów, no, mogę powiedzieć, że ilość niewypłacalności w ciągu ostatniego kwartału 2022 roku była wyższa niż roczna ilość niewypłacalności w ubiegłym dziesięcioleciu, w każdym roku ubiegłego dziesięciolecia, czyli w okresie przedpandemicznym. W 2023 roku spodziewamy się wzrostu ilości niewypłacalności o kolejnych 10-12%. Perspektywy dla polskich przedsiębiorców na 2023 rok nie są dobre. Łańcuchy dostaw wciąż są naruszone, pomimo że słyszymy ostatnio, że Chiny kończą z polityką zero COVID. Słyszeliśmy bardzo dużo o tak zwanym nearshoringu, czyli przenoszeniu produkcji bliżej Europy. Polska po części na tym skorzystała, ponieważ pomimo obaw związanych z bliskością wojny, jednak poziom bezpośrednich inwestycji zagranicznych w Polsce w ubiegłym roku był na wysokim poziomie i były to inwestycje, powiedziałbym, wysokotechnologiczne również, ponieważ tym inwestycjom nie towarzyszył również znaczny wzrost ilości miejsc pracy, czyli nie były to inwestycje w tanią siłę roboczą, tylko jednak inwestycje, które wiązały się z pewną automatyzacją produkcji. To jest dobra informacja, ale jednak pozostaną z nami czynniki, które bardzo negatywnie wpływają na rentowność przedsiębiorstw i właśnie między innymi wywołują kolejną falę niewypłacalności. Są to czynniki takie jak bardzo wysokie koszty działalności. Tak? To wiele słyszeliśmy o kosztach energii. Tak? Ten wysoki koszt energii pozostanie z nami w 2023 roku, pozostanie zapewne też i w 2024. Natomiast są jeszcze czynniki takie jak koszt finansowania. Ten również bardzo wzrósł. Oczekujemy, że ten koszt finansowania pozostanie na wysokim poziomie przynajmniej przez pierwszą połowę roku. Nie spodziewamy się w Allianz Trade, że stopy procentowe przez w okresie pierwszego półrocza 2023 roku będą spadać. Prawdopodobnie jakaś korekta w dół nastąpi w drugiej połowie roku. Ponadto koszty pracy, tak? Przedsiębiorcy bardzo mocno odczuwają wzrost kosztów pracy. To jest nie tylko presja na płace związana z inflacją, ale jest to również, pamiętajmy, wzrost płacy minimalnej od tego roku.